Dzisiaj już się trochę nagrałem, więc mogę być zmęczony.
A, spokojnie.
Dziewczyny miały wziąć gitary, miałyśmy grać na długiej w
Która godzina? Zdążę jeszcze.
To ja nie jestem kawałek.
Gdańsku, ale...
Dobra.
O ja! Ale jakiego? Nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko odstaje w tyle.
Długo będziesz teraz czekał?
Mam nadzieję, że kiedyś się jeszcze spotkamy.
Tak.
Zobaczymy cię w telewizji i będziemy mogli się pochwalić, że znamy cię, nie?
I załatwisz nam tanie bilety na koncert! No pa!
Hej! Bardzo, bardzo serdecznie.
Bardzo! Tak.
Chcieliśmy pozdrowić Trębacza.
Pana Trębacza!
Tak, jeszcze nie znamy, nie wiem jak się nazywa, ale dowiemy się, będzie...
Wiemy.
Znamy nazwisko, nie znamy imienia.
Nazwisko. Nie znamy.
Wiemy, że siostra Kasia.
Tak.
E, bardzo serdecznie Cię pozdrawiamy. Cieszymy się, że zagrałeś nam tą cudną e, melodię na swojej trąbce. Naprawdę byłeś taką wisienką na naszym torcie całego dnia.
Tak.
Jesteśmy Ci bardzo wdzięczne. Będziemy Ci teraz kibicować w Twojej dalszej karierze muzycznej. E, znajdziemy Cię na YouTubie. Będziemy rozsyłać znajomym, rozsławiać Cię, będziesz znany.
Tak.
Tylko pamię-
Jesteś przesympatycznym chłopakiem i tak trzymaj.
Tak, naprawdę, było nam bardzo, bardzo miło Cię poznać i bardzo się cieszymy, że...
I zapraszamy do Szczecina.
Oczywiście, już masz przewodniczki po Szczecinie, będziesz miał gdzie spać, jedzenie też ci damy, więc zapraszamy.
Tak. <laughs>
Siostrę możesz wziąć ze sobą.
Tak. I radość wielka.